Mm, już jestem, chociaż nie to chciałam powiedzieć, ale teraz mi się tak nasunęło a propos korytarzy. To piąty bodajże, piąte piętro albo trzecie. No któreś z tych piąte albo trzecie, słuchajcie. Nie, piąte, bo na trzecim mam masaż, to na pewno nie, czyli piąte. Na piątym, słuchajcie, jest, e, dopiero to odkrywam niedawno, bo szłam sobie na spacer korytarzem, to słuchajcie, całe piętro jest e, kardiologiczne. No się domyślam, że po prostu nie tak jak ja a propos neurologii czy reumatologii, tylko po prostu ci, co mają to chore serduszka, to po prostu są przydzielane na, na, przydzielane na to piętro. Jest sala gimnastyczna dla nich oddzielnie, jest lekarz dla nich oddzielnie, napisany jest pan lekarz kardiolog i tak dalej. No dla mnie to, to który ma dyżur, to ten ma dyżur. E, jest e, jakieś laboratorium, jest <coughs> laboratorium e, do badań. Nie wiem, może jak ktoś kogoś by zabolało. Jakaś wielka sala na odpoczynek dla radioholików, radio. No wiecie, no dla tych wszystkich, także można tam przychodzić, to jest spoko. A, już wiem, co, co miałam powiedzieć, widzicie, tak spojrzałam tu i mi się nasunęło. Słuchajcie, w każdym pokoju jest megafon. Ja przez chwilę myślałam, że to jest... W sumie to nie wiem, co myślałam, ale się zastanawiałam, co to jest. A, już wiem, bo myślałam, że może, bo to też są pokoje, gdzie można wcisnąć guziki. Tutaj macie guzik. O. Zielony i czerwony, że jak komuś coś się dzieje, no to trzeba włączyć czerwony, a jak ktoś się pomyli, bo włącznik jest na wysokości włącznika, tak? Ja też kilka razy ręką robiłam, ale mówię dobrze, że jest chłopek narysowany, bo już bym tam to włączyła ijo, ijo. No ale jest też zielony, żeby wyłączyć, albo odwrotnie, zielonym się włączać, czerwonym wyłącza, nie pamiętam. Nie chcę dochodzić, nie chcę włączać. I myślałam, że to jest właśnie ten alarm. W każdym razie nie, bo któregoś dnia, słuchajcie, sobie stoi na balkonie i za chwilę jest megafon. Halo, halo, bardzo prosimy o to, aby nie palić ani w pokojach, ani na balkonach. Dziękuję za uwagę. No i powiem Wam, <laughs> że najpierw to się trochę przeraziłam, ale było okej, słuchajcie. E, tam za kilka dni znowu, halo, halo, proszę o chwilkę uwagi. Za, e, przez cały dzień będą nie, nieudogodnienia, bo na trzecim piętrze będą chodzić majstrowie. Będzie trochę wiercenia, trochę hałasu. Przepraszamy za usterki i za wszelkie niedogodności. Dziękuję za uwagę. I słuchajcie, za kilka dni znowu halo, halo. Dzisiaj będziemy robić próbę, gdyby wybuchł pożar. Proszę nie panikować, proszę robić wszystko swoje. Sprawdzamy tylko, czy wszystkie alarmy są sprawne i czy wszystko jest w porządku. Dziękujemy za uwagę. I słuchajcie, no to jest fantastyczne. No ja jestem piętnasty raz, piętnasty raz w kilku miastach. No i pierwszy raz spotykam się z takim Megafonem. To jest fantastyczne. No słuchajcie, w razie jakiegokolwiek, czegokolwiek włącza się pan czy pani megafon, to akurat pani mówiła za każdym razem, włącza się megafon i prosimy opuścić lokal, prosimy do wyjścia ewakuacyjnego. Rewelacyjna sprawa, naprawdę super, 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 super. Wielki plus na prasie. No słuchajcie, no to jest ogólnie bardzo fajnie, budynek super, mi się podoba, rozmieszczenie budynku super, blisko do morza, chyba tak blisko to jeszcze nie miałam. Już w Ustce było blisko, w Kołobrzegu było blisko, mi się wydawało, w Ustce było bardzo blisko, a tutaj to już jest naprawdę o rzut kamieniem, no słuchajcie, trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt metrów może, no pięćdziesiąt może. I, i masz już plażę, tak? No super, no, y, na, po promenadzie nie boję się chodzić, tak jak w Ustce się bałam tym laskiem, to tutaj się nie boję. Słuchajcie, tu cały czas coś się dzieje, dużo ludzi chodzi, dużo ławek, ławki są, no co chwilę są ławki, także można, jak nie tu usiądziesz, to usiądziesz gdzie indziej, tu, no masa, masakra. Super, super rzecz. No troszkę ten brak tych W C, no w ciągu, w ciągu yy, jesieni do wiosny, no, no kuracjusze przyjeżdżają całym rokiem. Czemu ktoś tego nie wymyśli, żeby były naprawdę blisko, nawet w parku chociaż z dwa takie, dwie takie toalety, no, no byłoby fajnie. No i chyba to chciałam tylko powiedzieć, także na razie dziękuję pięknie. Przypuszczam, że już chyba nie będzie więcej, chyba że coś naprawdę się bardzo, bardzo wydarzy. Także dzięki wielkie, papa.